Jest coś takiego, co się nazywa też trzyletni program, trzyletnie odosobnienie, więc jest pewien program trzyletniego odosobnienia. Ona mówi, że jej to zajęło siedem lat. Czyli pierwsze siedem lat to było realizowanie tego programu, więc tam są i praktyki wstępne, tak zwane nindro, są praktyki sine, czy koncentracji, są praktyki tak, jogi bóstwa, tak, fazy, tak, typowe tak, praktyki tantryczne, prawda, fazy budującej, że wizualizuje się, siebie jako bóstwo, recytuje mantrę i, i, i faza spełniająca. Sześć jog Naropy należy przede wszystkim do tej fazy spełniającej, czyli tam są takie praktyki jak tumo, czyli praca z wprowadzaniem energii do kanału centralnego, joga ciała iluzorycznego, joga śnienia, joga snu, zwana też jogą przejrzystego światła. Jest też poła, przeniesienie świadomości w momencie śmierci, nauki Bardo. To są te nauki i to, to co ona praktykowała, plus Mahamudra. Mahamudra jest, są też różne, różne metody, ścieżki Mahamudry. Przede wszystkim jest coś takiego jak Mahamudra Tantr, czyli Mahamudra esencji. Więc generalnie Mahamudra to są nauki na temat natury umysłu, esencjonalne nauki na, na, na temat natury umysłu, więc ją się zazwyczaj praktykuje później. Jak ktoś już jest bardzo zaawansowany w praktykach tantrycznych, to przechodzi do, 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 do Mahamudry, do bardziej takiej esencjonalnej medytacji. I ona sama powiedziała, że przez pierwsze wiele lat właśnie więcej było takich praktyk, że recytowała mantry, robiła różne wizualizacje i co jakiś czas pytała nauczyciela, czy może robić więcej takiej esencjonalnej medytacji, czy po prostu bezpośrednio obserwuje się swój umysł i nie robi nic więcej, tylko bezpośrednio kontempluje umysł. I zazwyczaj nauczyciel mówi, że, że jeszcze za wcześnie, żeby jeszcze za wcześnie, żeby robiła więcej takich praktyk właśnie oczyszczających, tantrycznych. I mówi dopiero po iluś latach, kiedy zrozumienie natury umysłu, naturalnego stanu stało się stabilne, tak by stało się dla niej bardziej oczywiste, czym jest, to wtedy zaczęła więcej praktykować na naturę umysłu, a powoli coraz mniej na, na praktyki tantryczne. I to też zmienia styl praktyki, styl życia. Ona mówiła, że na tym etapie takim tantrycznym jest dużo, jest bardziej taki program szczegółowy, którego się człowiek trzyma, określone sesje, określone godziny. Natomiast czym głębiej czy stabilniej rozumie się tą naturę umysłu, to i bardziej się medytuje na naturalny stan, wtedy coraz mniej się jakby trzyma określonego programu, że, że, że się, nie wiem, robi sesję, nie wiem, od tej do tej godziny i tak dalej, tylko bardziej się medytuje na naturalny stan i próbuje się go integrować z wszelkimi aktywnościami dnia codziennego i, i nocy. Mówi, że ona to zaczęła robić dopiero po wielu latach w innych praktyk. I mm, mówi, że do, w pewnym momencie doszła do takiego poziomu, że jakby mm, była obecna cały czas, dzień, dzień, i w, dzień i w nocy. Czyli można powiedzieć, to się nazywa czasem też, używając sanskryckiego słowa, pewne samadhi, pewien poziom realizacji, gdzie po prostu była obecna cały czas. I udała się do swojego nauczyciela, do Chitsanka Rinpoche i mówi właśnie, że ma takie doświadczenia. I Rinpoche mówi, że, że to jest trochę, że mówi, że, że jakby to jest, że nie jest jeszcze oświecona, nie osiągnęła jeszcze pełnej realizacji oświecenia, tylko osiągnęła pewien poziom realizacji, pewne samadhi i teraz musi opuścić odosobnienie, musi po prostu, nie, nie może wracać do jaskini, tylko ma, ma z nim jechać, ma jakby wracać do miasta, czy ma opuścić odosobnienie i być w świecie. I on to jej wyjaśnił w ten sposób, że kiedy człowiek jest sam i praktykuje sam, to może oczyścić pewną część swojej świadomości, pewną część swoich doświadczeń, natomiast nie jest w stanie oczyścić wszystkiego, ponieważ pewne rzeczy wychodzą w interakcji z innymi, w relacji. Więc on jej powiedział po prostu, że dużo rzeczy udało jej się przepraktykować, oczyścić, ale są pewne rzeczy jeszcze do uwolnienia, oczyszczenia, które musi przejawić właśnie poprzez spotkanie różnych sytuacji w życiu. I ona mówi, że ona była bardzo nie, nieszczęśliwa czy niezadowolona z tej idei, żeby opuszczać odosobnienie. Mówi, że tak jak wiele lat zajęło jej e, adaptowanie się do, e, do tego, żeby móc praktykować na odosobnieniu, to teraz opuszczenie było dla niej bardzo trudne. I mówi, że trzy razy no, prosiła tego nauczyciela, żeby pozwolił jej wracać na odosobnienie, ale on ciągle powtarzał, że nie, teraz jest po prostu pora dla niej, żeby była w świecie i praktykowała w, w świecie i musi po prostu przejść różne doświadczenia. I po prostu parę lat trochę pozwalał jej czasu spędzać na odosobnieniach, ale głównie mówi, on, ona pełniła taką rolę trochę jego sekretarza. Mówi, że pisała różne pisma, tłumaczyła różne rzeczy, jakieś administracyjne rzeczy jej wyznaczał. To był jej trening na tym etapie. I z czasem jakby mówi, że zrozumiała, czy o co, jakby na czym ten trening polegał, bo mówi, że z czasem zaczęła urzeczywistniać to, że można praktykować w dowolnych warunkach. I nawet nie tylko, że można praktykować, bo to, to wiadomo, to jest oczywiste, ale mówi, że zaczęła tego doświadczać, prawda, że po paru latach tego, z jednej strony mając za sobą już powiedzmy dwadzieścia lat na odosobnieniach, Teraz zaczął, kiedy praktykowała, będąc w świecie, jakby zaczęła um, urzeczywistniać, że po prostu jej stan medytacyjny jest w dowolnych okolicznościach. Czyli jakby jak udało jej się oczyścić też różne przeszkody, blokady umysłu, takie w relacjach, prawda, z innymi ludźmi, w aktywnościach, mówi, jak to się udało jej przepracować, to mówi, że doszła do takiego momentu, że jakby przestało już mieć znaczenie, co robi i gdzie jest. Jakby dla jej medytacji przestało mieć znaczenie, gdzie jest i co robi. Że mówi, że jest, ona jest, mówi, że jest w naturalnym stanie, w naturze umysłu, niezależnie gdzie jest i co robi. I jakby jej to, można powiedzieć, ten, to zajęło jakieś dwadzieścia pięć lat życia, dojścia do tego, do tego poziomu. Więc zaczęła w dziewięćdziesiątym drugim, więc osiągnęła gdzieś ten poziom, powiedzmy, na dwa tysiące dwudziesty piąty, jakiś dwa tysiące siedemnasty, czy może trochę wcześniej. I jej nauczyciel, Chetsang Rinpoche, nadał jej tytuł Drikung Khandro, właśnie żeby jako taki tytuł czy oznakę jej realizacji, żeby też po, jakby poświadczyć, czy pokazać, że, że faktycznie jest to osoba, która osiągnęła realizację, czyli doszła do pewnego szczytu medytacyjnych, medytacji, ponieważ chodzi o to, że medytację czy realizację nie ocenia się po tym, że ktoś robi jakieś cuda, typu, nie wiem, że, że nie wiem, zrobi jakiś cud, nie wiem, jakie są cuda na przykład, no nie wiem, ktoś włoży rękę, są takie historie w Tybecie, że ktoś włożył rękę w skały. Takim. To, to w tradycji tybetańskiej nie jest oznaka jakiejś wielkiej realizacji, to jest jakaś umiejętność, ale nie jest prawdziwa realizacja. Prawdziwa realizacja wynika z tego, kiedy praktykujący oczyścił wszystkie zaciemnienia umysłu i widzi jasno, bez zaciemnień naturę swojego umysłu. Kiedy praktykujący po prostu prze, jakby jest w naturze umysłu dwadzieścia cztery godziny na dobę, to to jest prawdziwa realizacja. I z tej, z tej realizacji mogą się przejawiać najróżniejsze rzeczy. Jak czytacie biografię różnych mistrzów, to ci mistrzowie z tej realizacji mają, potrafią przejawiać cuda, potrafią przepowiednie dawać, spisywać teksty, jest bardzo wiele różnych doświadczeń, które przejawiają się z tej natury umysłu. Natomiast realizację nie ocenia się po tym, co się przejawia, czyli że czy ktoś spisał jakąś termę, czy ktoś zrobił jakieś cuda. Potem się nie ocenia medytacji. Medytacja się ocenia po tym, czy ktoś stabilnie spoczywa w naturze umysłu, czy w naturalnym stanie. Więc to jest, to jest jakby szczyt, szczyt medytacji, czy to ta, w ogóle tybetańskiej, czy w ogóle buddyzmu, czy to tantry, mahamudry, czy dzogchen. Koniec końców wszystkie te metody prowadzą do, do, do urzeczywistnienia natury umysłu. Więc yy, To jest jakby jej, jej uczestnictwie teraz i nie tylko jakby, jakby ona, znaczy ona się tym nie chwali, to nie jest tak, że ona chodzi i mówi, że osiągnęła ten poziom, tylko to jest jakby na wykładach, kiedy ona robi jakieś wykłady i ktoś ją pyta, no to ona po prostu mówi wprost, że jakby no gdziekolwiek jest, to jest jej medytacją, prawda, że, że, się, że się nie rozprasza. Natomiast takim większym do jakichś stopnia potwierdzeniem jest to, że jej nauczyciele nadali jej tytuł, który jest bardzo, bardzo rzadkim tytułem w tej szkole. Ten Drikung Khandro to jest rzadki tytuł, to jest taki tytuł, który naprawdę się nadaje jakby w bardzo szczególny sposób. I jej nauczyciel, właśnie Chadzang Rinpoche, parę razy prosił ją, żeby zaczęła nauczać, natomiast ona ciągle odmawiała. Kilka razy ją prosił, żeby została takim mistrzem trzyletnich odosobnień. Te ośrodki Drikung Kagyu są też w różnych krajach. Jest w Niemczech chyba, gdzieś na Węgrzech, gdzieś w Australii czy Nowej Zelandii. Więc jej nauczyciel chciał, żeby, żeby tam nauczała. Natomiast e, ona odmawiała za każdym razem. I natomiast od tego dwa tysiące siódmego zaczęła, e, znaczy od, odmawiała tych trzy, bycia takim mistrzem trzyletnich odosobnień, ale od dwa tysiące siedemnastego zgodziła się na parę wykładów. Da, da parę wykładów w Europie, w, w Australii. Niektóre z tych wykładów po angielsku można znaleźć w internecie, są dostępne. I po roku czy dwóch, teraz w końcu dwa tysiące dziewiętnastego wróciła jeszcze na odosobnienie. Mówi się, że, że, że po, udała się z powrotem do Lapci na, na półtorej roku. I w zasadzie na tych wykładach ona wspomina, że, że jakby nie ma dla niej znaczenia, gdzie, gdzie jest dla jej medytacji. Natomiast y, najbardziej ze wszystkich miejsc na świecie najbardziej lubi Lapci. Mówi, że tam się czuje, czuje najlepiej. Więc jeśli nie ma jakichś określonych rzeczy do robienia, to, to chce być tam. Natomiast ja osobiście w swoim imieniu, w ogóle praktykujących może na zachodzie, mam nadzieję, że nie będzie ciągle siedzieć w Lapci przez następne dwadzieścia lat, tylko wróci do Europy i, i, i zacznie nauczać, bo myślę, byłaby to ciekawa inspiracja i, i, i e, dość, znaczy myślę, że bardzo wiele osób w Europie mogłoby skorzystać z jej, z jej doświadczenia, bo spędzić dwadzieścia parę lat na tak intensywnej praktyce, na odosobnieniach to jest naprawdę jest rzadkość i, i dojść do tego poziomu i, i, i w taki sposób to jest, to jest dosyć niezwykłe.
Idźmy dalej. Już jest trochę późno. Już mam wrażenie, że miałem plan opowiedzieć cztery historie dzisiaj, <laughs> ale widzę, że nie ma, nie mamy możliwości opowiedzieć czterech, więc opowiemy dwie. Opowiem jeszcze o jednej osobie i, i potem e, będzie czas na pytania.